Szanowni Państwo, drodzy Sanoczanie. Dziś premier polskiego rządu nałożył na nas kolejne ograniczenia. Przede wszystkim wydał zakaz przemieszczania się i opuszczania mieszkań bez potrzeby. Możemy wychodzić jedynie po niezbędne zakupy, do pracy oraz do przychodni zdrowia. Ulicą przemieszczajmy się w pojedynkę lub maksymalnie w parach, zachowując bezpieczny odstęp od innych przemieszczających się osób. Od jutra w miejskich autobusach zostanie ograniczona liczba pasażerów. Te obostrzenia ograniczające naszą swobodę są niezbędne, ponieważ obserwujemy wzrost zakażenia koronawirusem. Jesteśmy w takiej fazie epidemii, kiedy dyscyplina i środki ostrożności mogą znacząco wpłynąć na zahamowanie rozprzestrzeniania się groźnej choroby. Apeluję do Państwa o pozostanie w domach i stosowanie się do zaleceń, które zostały nam narzucone w trosce o nasze zdrowie i bezpieczeństwo. W naszym mieście nie odnotowano do tej pory zakażenia koronawirusem. Oby ten stan utrzymał się jak najdłużej. To zależy także od nas. Sanoczanie, bądźmy odpowiedzialni w trosce o nasze wspólne dobro.